I pierwsza z nich jest taka, że inwestorzy długoterminowi właśnie zakończyli fazę dystrybucji i weszli w fazę akumulacji. No i następnie wchodzimy w fazę akumulacji, czyli jest to okres zakupów, aby wyprzedać bitcoiny po wzrostach, które potencjalnie mają nadejść. Także ta informacja jest stricte pozytywna. No i idąc dalej, informacją stricte pozytywną na pewno jest ta mówiąca o tym, jak ochoczo inwestorzy długoterminowi wysyłają swoje bitcoiny na giełdę. No ogólne przesłanie jest takie, że inwestorzy wysyłają kryptowaluty na giełdę, aby nimi handlować i aby potencjalnie je sprzedać. No i jeżeli chodzi o bieżący cykl, no to możemy zauważyć, że jest to tak naprawdę taki czwarty większy moment, kiedy to inwestorzy długoterminowi te bitcoiny wysyłają. Natomiast jeżeli spojrzymy na ten wykres z perspektywy całego roku, no to możemy zauważyć, że ta presja sprzedażowa z każdym takim cyklem dystrybucyjnym jest coraz mniejsza, no i coraz mniej ochoczo inwestorzy długoterminowi są chętni do tego, aby swoje bitcoiny sprzedawać, co może oznaczać potencjalne nadejście szczytu.